Dlaczego twoje techniki manifestacji zawodzą cię właśnie wtedy, gdy pieniędzy zaczyna brakować? Ta tajemnicza awaria nie jest przypadkiem, a prawda cię zszokuje. To uczucie zablokowania, które czujesz głęboko w sobie, gdy rachunki się piętrzą, ujawnia niepokojącą prawdę. Wszechświat cię nie karze i nie straciłeś swojej mocy. W rzeczywistości wpadasz w pułapki manifestacji tak ukryte, że 90% ludzi je popełnia, nawet o tym nie wiedząc. W ciągu następnych 10 minut odkryjesz 5 niewidzialnych pułapek, które sabotują twoją obfitość oraz precyzyjną technikę do przereprogramowania twojego pierwotnego umysłu, nawet w warunkach maksymalnego stresu finansowego. Ale nasuwa się ważne pytanie, dlaczego stres finansowy powoduje największe blokady manifestacji? Odpowiedź leży w psychologii umysłu niedoboru. Gdy twoje konto bankowe się kurczy, twój umysł automatycznie przechodzi w tryb przetrwania, a ten tryb przetrwania generuje energię, która dosłownie odpycha obfitość, którą próbujesz przyciągnąć. Twój pradawny umysł nie rozróżnia między realnym zagrożeniem fizycznym a stresem związanym z niezdolnością do opłacenia czynszu. Aktywuje te same obwody lęku, które tworzą wibracyjną częstotliwość przeciwną do obfitości. To jak próba słuchania stacji radiowej, będąc dostrojonym do zupełnie innej częstotliwości. Pierwsza pułapka dotyka prawdopodobnie 9 na 10 osób właśnie teraz, a twój umysł cię zdradza, nawet o tym nie wiedząc. Oto, co tak naprawdę dzieje się w twoim umyśle, gdy zmagasz się z problemami finansowymi. Pierwsza pułapka to pułapka beznadziejności. Gdy pieniędzy brakuje, twoja energia staje się rozpaczliwa, a rozpaczliwa energia tworzy ogromny opór w wszechświecie. Wyobraź sobie Magdę, samotną matkę, która budziła się o 3:00 nad ranem, licząc i przeliczając te same cyfry. Potrzebowała 800 euro, aby opłacić czynsz. Każdego dnia powtarzała, muszę mieć te pieniądze jak rozpaczliwą modlitwę. Ale wiesz, co się stało, gdy w końcu przestała zaciskać pięści. Stary klient zadzwonił do niej następnego dnia z projektem freelancerowym, który dokładnie odpowiadał jej potrzebom.
Może rozpoznajesz to uczucie, ten skurcz w żołądku, który rośnie z każdą nadchodzącą fakturą? Ta energia, którą teraz czujesz, to dokładnie to, jak działają pułapki. Wszechświat odpowiada na twoją desperacką energię w ten sam sposób. Im bardziej pilnie czegoś potrzebujesz, tym bardziej twoja wibracja odchodzi od obfitości. Desperacja wibruje na skrajnie niskiej częstotliwości, podczas gdy obfitość wibruje na częstotliwości pełni i zaufania. Czy zauważyłeś, że ludzie, którzy są najbardziej zdesperowani finansowo, wydają się przyciągać jeszcze więcej problemów z pieniędzmi? To nie jest przypadek, to fizyka energetyczna. Ich rozpacz dosłownie generuje więcej sytuacji, które potwierdzają ich brak. Oto, co się dzieje w twoim polu energetycznym, gdy odczuwasz rozpacz. Emitujesz tak intensywne sygnały braku, że wszechświat nie może nic innego, jak tylko odesłać ci więcej braku. To tak, jakbyś krzyczał: nie mam dość, nie mam dość, a wszechświat odpowiadał: dobrze, nie masz dość, oto jeszcze mniej. Rozwiązaniem nie jest ignorowanie problemów finansowych, ale przekształcenie swojego energetycznego nastawienia do nich. Zacznij od ćwiczeń głębokiego oddychania, gdy tylko poczujesz narastający atak paniki. Weź głęboki oddech i powiedz sobie: ufam procesowi, nawet jeśli jeszcze nie widzę rozwiązania. Praktykuj wdzięczność za to, co już masz, nawet jeśli to niewiele. Ta szczera wdzięczność natychmiast podnosi twoją wibrację i przybliża cię do energii obfitości. Zmień nie mam dość na jestem wdzięczny za to, co mam i otwarty na przyjęcie więcej. Ta pierwsza pułapka już pokazuje, jak twoja energia wpływa na twoje wyniki, ale istnieje jeszcze druga, subtelniejsza pułapka, która sprawia, że wierzysz, że jesteś produktywny, podczas gdy całkowicie sabotuje twój przepływ obfitości. No ale poczekaj, to co teraz ci ujawnię, całkowicie zmieni twoją perspektywę na finansową pilność. Druga pułapka to błąd pilności. Myślisz, że ponieważ twoja sytuacja finansowa jest pilna, twoje manifestacje powinny pojawić się natychmiast. Ta mentalność pilności całkowicie blokuje naturalny przepływ manifestacji. Wszechświat nie działa według twoich panikarskich terminów. Działa według boskiego rytmu, który uwzględnia tysiące zmiennych, których twoja świadoma świadomość nawet nie dostrzega. Kiedy narzucasz swoją pilność temu procesowi, jest to jak próba wyhodowania rośliny, ciągnąc za jej liście. Pomyśl o rzece, która naturalnie płynie do oceanu.
Ona nie spieszy się w panice, nie walczy z przeszkodami, po prostu omija kamienie i kontynuuje swoją drogę z cichą pewnością siebie. Dokładnie tak powinna płynąć energia obfitości w twoim życiu. Jednak twój umysł w trybie pilności przypomina raczej burzliwą wodę, która uderza w wszelkie przeszkody, tworząc chaos i wiry zamiast harmonijnego przepływu. Ta chaotyczna energia dosłownie odpycha możliwości, które próbują do ciebie dotrzeć. Oto główna myśl, której bardzo niewiele osób rozumie. Wszechświat odpowiada na spokojną pewność, a nie na panikarskie pośpiechy. Osoba, która pozostaje spokojna w obliczu trudności finansowych, emanuje magnetyczną energią, która naturalnie przyciąga rozwiązania. Osoba w trybie paniki emanuje odpychającą energią, która oddala te same rozwiązania. Fizyka kwantowa uczy nas, że spokojna i skupiona energia pozytywnie wpływa na pole możliwości wokół nas. Twój stan energetyczny dosłownie określa, które możliwości stają się dostępne w twojej rzeczywistości. Aby to opanować, rozwijaj praktyki aktywnej cierpliwości. To nie jest bierność, to świadome działanie połączone z zaufaniem do doskonałego momentu. Medytuj codziennie, wizualizując, jak twoje rozwiązania przychodzą w idealnym czasie. Ćwicz techniki odpuszczania, w których świadomie rezygnujesz z potrzeby kontrolowania kiedy i koncentrujesz się na pewności jak. Teraz, gdy rozumiesz, jak pilność blokuje twoje manifestacje, istnieje jeszcze trzecia, bardziej perfidna pułapka, która zachodzi w twoim umyśle w tej chwili, podczas gdy oglądasz ten film. Trzecia pułapka to pułapka skupienia na niedostatku. Kiedy brakuje pieniędzy, twoja uwaga obsesyjnie skupia się na tym niedoborze, a tam, gdzie idzie twoja uwaga, tam idzie twoja energia kreacji. Dosłownie tworzysz więcej niedoboru, koncentrując się na nim. Czy znasz to dziwne doświadczenie? Myślisz o kupnie czerwonego samochodu i nagle widzisz czerwone samochody wszędzie. To nie magia. To twój mózg filtruje rzeczywistość według twoich obsesji. Twój mózg ma coś, co nazywa się układem siatkowym aktywacyjnym. To filtr, który decyduje o tym, co zauważasz w swoim otoczeniu. Marek desperacko szukał pracy od miesięcy, obsesyjnie przeżywając każde odrzucenie. Jego mózg zauważał tylko przykro nam w jego e-mailach.
Gdy zaczął codziennie szukać dowodów na obfitość, interesujących rozmów, umiejętności, które rozwijał, kontaktów, które się troszczyły, jego układ siatkowy został przestawiony. W ciągu 2 tygodni zauważył możliwość konsultacji, którą wcześniej by zignorował. Jeśli ciągle myślisz, nie mam wystarczająco pieniędzy, twój mózg automatycznie będzie szukał i znajdował wszelkie dowody potwierdzające to przekonanie. A oto, co cię zdziwi, twój mózg robi to w tej chwili, kiedy oglądasz ten film. Zauważysz każdą fakturę, każdy wydatek, każdą rozmowę o pieniądzach, która potwierdza twój brak. Nie zauważysz możliwości, darmowych zasobów, kreatywnych rozwiązań, które nieustannie cię otaczają. Twój mózg dosłownie działa przeciwko tobie, pokazując tylko to, co potwierdza twoje przekonanie o niedoborze. Czy kiedykolwiek kupiłeś samochód i nagle zacząłeś widzieć ten model wszędzie na drodze? To twój układ siatkowy w akcji. Pokazuje ci to, na czym się koncentrujesz. Jeśli skupisz się na braku pieniędzy, pokaże ci brak pieniędzy wszędzie. Ale oto, co twój mózg naprawdę robi, gdy jesteś obsesyjnie skupiony na swoich problemach finansowych. Dosłownie blokuje twoją zdolność dostrzegania rozwiązań, które już istnieją w twoim otoczeniu. Prawdopodobnie są wokół ciebie możliwości, które właśnie teraz nie możesz zobaczyć, ponieważ twoja uwaga jest zamknięta na problem. Zmiana w kierunku obfitości zaczyna się od świadomego skierowania swojej uwagi. Każdego dnia aktywnie szukaj 3 dowodów obfitości w swoim życiu. Może to być tak proste, jak dostęp do wody pitnej z kranu, możliwość obejrzenia tego filmu za darmo czy uśmiech od obcego. Prowadź dziennik obfitości, w którym zapisujesz każdy mały dowód bogactwa, hojności lub obfitości, który zauważasz. Ta praktyka dosłownie przekształca twój układ retikularny, aby zaczynał ukazywać ci więcej obfitości zamiast braku. Zastąp swoje afirmacje skupione na braku, takie jak nie mam już pieniędzy, afirmacjami obfitości, jak obfitość swobodnie krąży w moim życiu w niespodziewany sposób. I twój umysł podświadomy nie rozróżnia między tym, co twierdzisz z lęku, a tym, co twierdzisz z intencją. Po prostu manifestuje to, na czym najbardziej intensywnie się koncentrujesz.
Twój układ retikularny już zaczyna się przekształcać dzięki tej świadomości, ale ten ostatni pułapka, o którym zaraz powiem, może cię zaskoczyć, ponieważ to właśnie jest powód, dla którego nawet ludzie, którzy szybko zdobywają pieniądze, równie szybko je tracą. Ale ten czwarty pułapka jest tak podstępny, że nawet ci, którzy udaje się manifestować pieniądze, je tracą z jego powodu. Czwarty pułapka to paradoks przywiązania. Im bardziej desperacko trzymasz się swoich rezultatów finansowych, tym bardziej blokujesz ich manifestację. Przywiązanie do wyników tworzy energię skurczenia, która odpycha dokładnie to, co chcesz przyciągnąć. Wyobraź sobie kogoś, kto trzyma cię za rękę tak mocno, że to boli. Twoją naturalną reakcją jest wyswobodzenie się, prawda? Energia obfitości reaguje dokładnie w ten sam sposób, gdy trzymasz się jej z rozpaczą. Im mocniej ściskasz, tym więcej ona umyka. Przywiązanie generuje opór, ponieważ wynika z lęku przed niezrealizowaniem swoich pragnień. Ten lęk przed brakiem tworzy dokładnie energetykę braku. Manifestujesz swój lęk, a nie swoje pragnienie. Ale oto, co was zaskoczy. Wszechświat działa jak kot. Im bardziej gonisz kota, tym bardziej on ucieka. Usiądź spokojnie, a on przyjdzie do ciebie. Przywiązanie to gonienie za kotem i krzyczenie „przyjdź tutaj”. Obfitość unika cię dokładnie tak, jak ten przestraszony kot. Oto główna filozoficzna myśl, którą wschodnie tradycje nauczają od tysięcy lat. Oderwanie przyspiesza manifestację. Kiedy odpuszczasz swoją potrzebę kontrolowania jak i kiedy, pozwalasz uniwersalnej inteligencji znaleźć najskuteczniejszą drogę do twoich pragnień. To nie oznacza bycia pasywnym ani rezygnacji z celów. To oznacza działanie z intencją, jednocześnie pozostając otwartym na nieoczekiwane sposoby, w jakie twoje pragnienia mogą się zmanifestować. To energetyczny stan, wiem, że to się wydarzy, nawet jeśli nie wiem dokładnie jak. Praktykuj podejście zdefiniuj i zapomnij. Wyjaśnij swoje intencje finansowe, podejmij inspirujące działania, które przychodzą do ciebie, a następnie mentalnie puść wynik. Zaufaj, że wszechświat organizuje okoliczności w najbardziej korzystny sposób. Rozwijaj zdrowy system oderwania, przypominając sobie codziennie: pragnę tego, pracuję na to, ale nie muszę, aby to wydarzyło się w określony sposób, aby być w pokoju.
I ta energia spokojnego zaufania jest magnetyczna dla obfitości. Ten paradoks przywiązania ujawnia fundamentalną prawdę o energii obfitości, ale prowadzi nas bezpośrednio do najgłębszej i najbardziej destrukcyjnej pułapki ze wszystkich. Tej, która potajemnie sabotuje nawet najlepsze wysiłki manifestacji. Piątą pułapką jest blokada niskiej wartości. W najgłębszych rejonach twojego podświadomości nie wierzysz, że zasługujesz na obfitość finansową, a ta wiara automatycznie sabotuje wszystkie twoje próby manifestacji. Jeśli czujesz w głębi duszy, że ten opis odnosi się do twojej własnej historii, zrób głęboki wdech. Nie jesteś złamany. Po prostu nosisz programy, które tak naprawdę do ciebie nie należą, przekonania, które zostały zainstalowane, zanim mogłeś je zakwestionować i mogą być odinstalowane z taką samą łatwością. Twoje poczucie własnej wartości działa jak niewidzialny sufit na twojej zdolności do manifestowania obfitości. Nie możesz trwale manifestować ponad to, co na głębszym poziomie uważasz, że zasługujesz. To tak, jakbyś miał wewnętrzny termostat ustawiony na biedę, który automatycznie przywraca twoją sytuację finansową na poziom twojej samooceny. Te przekonania o niegodności często powstają w dzieciństwie poprzez wiadomości takie jak pieniądze są źródłem wszelkiego zła, bogaci są samolubni lub nie jesteśmy tego rodzaju rodziną. Twój podświadomy umysł chroni twoją tożsamość, podświadomie sabotując obfitość, która jest sprzeczna z tymi głębokimi przekonaniami. Czy kiedykolwiek zauważyłeś, że nawet gdy otrzymujesz niespodziewane pieniądze, coś szybko się zdarza, żeby je ulokować? Niespodziewany rachunek, kosztowna naprawa, konieczny wydatek, który dokładnie wyczerpuje tę kwotę. To nie jest zbieg okoliczności, to twój podświadomy umysł utrzymujący twój komfortowy poziom finansowy. Rozejrzyj się wokół siebie w tej chwili. Ile osób znasz, które podświadomie sabotują własny sukces? Oto, co naprawdę się dzieje. Dosłownie ograniczasz swoją własną obfitość do dokładnego poziomu tego, co uważasz, że zasługujesz.
Twoja finansowa samoocena określa twój sufit bogactwa, a ten sufit często jest znacznie niższy niż twoje świadome pragnienia. Rozwiązanie zaczyna się od świadomej pracy nad samooceną. Zaczynaj każdy dzień od afirmacji wartości osobistej. Zasługuję na obfitość. Jestem godny dobrobytu. Moja wartość nie zależy od stanu mojego konta bankowego. Zidentyfikuj i zakwestionuj ograniczające przekonania, które odziedziczyłeś po swojej rodzinie lub kulturze. Zapytaj siebie, czy to przekonanie o pieniądzach naprawdę mi służy? Czy jest ono absolutnie prawdziwe? Zastąp te przekonania potężniejszymi prawdami, które są zgodne z twoimi pragnieniami. Ćwicz współczucie dla siebie, gdy przechodzisz przez trudności finansowe. Traktuj się z taką samą życzliwością, jaką ofiarowałbyś drogiemu przyjacielowi w tej samej sytuacji. Ta dobroć wobec siebie podnosi twoje wibracje i łączy cię z energią obfitości. Te 5 pułapek pokazuje, dlaczego tak wiele osób zawodzi w swoich manifestacjach, ale oto kluczowe pytanie. Jak utrzymujesz tę nowo zdobytą świadomość, gdy rzeczywistość finansowa zaczyna naciskać? Teraz prawdziwe pytanie nie brzmi, czy te pułapki wpływają na ciebie. Chodzi o to, jak je rozbroić, zanim zniszczą twoją kolejną szansę. Mistrzowskim rozwiązaniem jest rozwinięcie codziennego systemu, który utrzymuje twoją energię w zgodzie z obfitością, a nie brakiem, niezależnie od tego, co dzieje się na twoim koncie bankowym. Każdego ranka, zanim sprawdzisz swoje finanse, poświęć 10 minut na połączenie się z energią obfitości. Głęboko oddychaj. Wyobraź sobie siebie w stanie spokojnej prosperity i poczuj wdzięczność za obfitość, która już przychodzi do twojego życia. Stwórz rytuał ochrony energetycznej, gdy musisz zarządzać swoimi finansami. Zanim otworzysz swoje wyciągi bankowe lub zapłacisz rachunki, przypomnij sobie, zarządzam tymi materialnymi szczegółami, jednocześnie pozostając w kontakcie z nieograniczoną energią wszechświata. Rozwiń praktykę centrowania, której możesz użyć natychmiast, gdy panika finansowa zaczyna narastać. Oddychaj głęboko 3 razy, połóż rękę na sercu i cicho powtarzaj: wszystko układa się doskonale dla mojego najwyższego dobra.
Fundamentalna zmiana sposobu myślenia polega na przejściu od mam problemy finansowe do mam możliwości rozwoju. Każde finansowe wyzwanie staje się zaproszeniem do rozwinięcia bardziej dojrzałej i świadomej relacji z energią obfitości. Ale oto, co nikt nie mówi o tych codziennych ćwiczeniach, one całkowicie zawodzą, jeśli zignorujesz ten kluczowy szczegół. Twój stan energetyczny w momencie kryzysu decyduje o wszystkim. Kiedy zmieniasz swoją perspektywę w ten sposób, dosłownie przekształcasz swoją energię ofiary w energię twórcy. Zamiast znosić swoje okoliczności finansowe, stajesz się kimś, kto używa tych okoliczności jako katalizatorów do głębszego rozwoju osobistego. Wyobraź sobie swoje obecne trudności finansowe jako kokon niezbędny do twojej transformacji w finansowego motyla. Ten okres pozornej kontrakcji przygotowuje twoją przyszłą ekspansję. Twoja dusza wykorzystuje te wyzwania, aby nauczyć cię lekcji o prawdziwej obfitości, których nie mogłeś nauczyć się w inny sposób. Wprowadź codzienną rutynę, która automatycznie unika wszystkich tych pułapek. Rano zacznij od 5 minut wdzięczności za obfitość, która już jest w twoim życiu. W ciągu dnia obserwuj swoje myśli i przekierowuj je na obfitość za każdym razem, gdy przyłapiesz się na skupianiu się na braku. Wieczorem praktykuj ćwiczenie uwolnienia. Wyobraź sobie, że oddajesz wszystkie swoje finansowe zmartwienia wyższej inteligencji wszechświata, wiedząc, że idealne rozwiązania organizują się dla ciebie, podczas gdy śpisz. Twórz punkty kontrolne przez cały dzień, w których oceniasz swój stan energetyczny. Zadaj sobie pytanie, czy w tym momencie jestem w trybie braku, czy w trybie obfitości. Jeśli jesteś w trybie braku, użyj swoich narzędzi do ponownego skupienia, aby wrócić do równowagi. Jak więc to wygląda w prawdziwym życiu, gdy stosujesz te zasady? Wyobraź sobie, jest 22, otwierasz swoją skrzynkę mailową i widzisz fakturę na 400 euro, której się nie spodziewałeś. Żołądek się kurczy, a ręce nieznacznie drżą. Dokładnie w tym momencie twoje nowe zrozumienie zostanie poddane próbie. Co robisz?
Zamiast natychmiast panikować, robisz głęboki wdech i uznajesz, że to właśnie taki rodzaj sytuacji testuje twoje nowe zrozumienie obfitości. Przypominasz sobie, że ta faktura to tylko informacja, a nie egzystencjalne zagrożenie. Utrzymujesz swoją energię w przekonaniu, że wszechświat zawsze dostarcza rozwiązania, pod warunkiem, że pozostajesz otwarty i receptywny. Szukasz kreatywnych rozwiązań zamiast skupiać się na pozornej niemożności. Może znajdziesz plan płatności, niespodziewane źródło lub możliwość dodatkowego dochodu, której nigdy nie zauważyłbyś w trybie paniki. W swoich relacjach przestajesz ciągle mówić o swoich problemach finansowych. Zamiast tego dzielisz się swoją wiarą w proces i zapraszasz do rozmów o obfitości i możliwościach, a nie o ograniczeniach i lękach. Twój system konserwacji, by uniknąć powrotu do tych pułapek, obejmuje wczesne sygnały ostrzegawcze do obserwacji. Gdy zaczynasz czuć się beznadziejnie, pilnie, koncentrując się na braku, przywiązany do wyników lub niegodny, te uczucia stają się przypomnieniem, by wrócić do swoich praktyk dostrajania. Opracuj protokół awaryjny na momenty intensywnego stresu finansowego. Gdy panika rośnie, zatrzymaj się, weź głęboki oddech przez 2 minuty, przypomnij sobie czas, gdy nieoczekiwane rozwiązanie się pojawiło, a następnie podejmij spokojne i skupione działanie. Pamiętaj, że twój stan energetyczny w okresie kryzysu finansowego determinuje jakość rozwiązań, które stają się dostępne dla ciebie. Stan paniki przyciąga panikarskie i tymczasowe rozwiązania. Spokojny stan zaufania przyciąga eleganckie i trwałe rozwiązania. Jeśli rozpoznasz pułapkę, która miała największy wpływ na twoje życie, napisz w komentarzach po prostu numer tej pułapki. 1, 2, 3, 4 lub 5. A osobiście podam ci konkretną technikę zaawansowaną, aby na zawsze ją przekształcić. Twoje dzielenie się odblokuje spersonalizowane rozwiązanie, na które czekałeś. Twoja transformacja zaczyna się teraz. Zidentyfikuj pułapkę, która najbardziej pasuje do twojej obecnej sytuacji, a następnie stwórz codzienne przypomnienie na swoim telefonie z odpowiadającym rozwiązaniem. Ćwicz nowe podejście przez 7 dni i zobacz, jak twoja energia zmienia się w obliczu finansowych wyzwań. Jeśli teraz czujesz tę nową klarowność w kwestii swoich finansowych blokad, jesteś gotowy na jeszcze głębsze techniki.
Zapisz się, ponieważ co tydzień ujawniamy ukryte mechanizmy psychologiczne, które tylko 1% ludzi wykorzystuje, aby stworzyć prawdziwe bogactwo. Twoja transformacja finansowa zasługuje na najpotężniejsze sekrety, czekają na ciebie w następnym filmie. Właśnie odkryłeś 5 tajnych pułapek, które blokowały twoją obfitość oraz dokładną technikę mentalnego przekształcania, którą obiecałem na początku, spostrzeżenia, których większość ludzi nigdy nie odkrywa, nawet po latach praktyki. Twoja relacja z pieniędzmi już nigdy nie będzie taka sama. Teraz masz moc przekształcenia każdej kryzysowej sytuacji finansowej w okazję do rozwoju. Dokładnie tak, jak zawsze chciałeś. Obfitość nie jest już dla ciebie tajemnicą. To teraz twoja świadoma rzeczywistość.